Hej, pewnie niektórzy już wiedzą, gdzie jesteśmy, ale większość nadal nie wie, co to za impreza. Przystrojone terenówki w biało-czerwone barwy to może być tylko jedno. Operacja Dzień Niepodległości.
Wow, jak pięknie przygotowany.
No. Szyby pięknie pomalowane.
Jeśli chcecie, żeby filmy wychodziły częściej, to zostawcie suby, lajki i komentarze, a my bierzemy się do roboty. W tym roku byliśmy pierwszy raz na rajdzie u Groszka i przypomnieliśmy sobie, jaka tu panuje atmosfera i niepowtarzalny klimat.
Jaki jest pomysł?
Taki pomysł?
Tak, jaki
Zakopać się, ubrudzić.
Ja, ja będę krzyczał, a on będzie jechał.
Dobrze.
Ju- Julek, chcesz coś do kamery reporterce powiedzieć?
Ewidentnie jest to impreza skierowana do całych rodzin, ale jak wszędzie zdarzają się ciśnieniowcy nastawieni na wynik. Czasami chęć walki jest na tyle duża, że zdarza się o kimś zapomnieć. Dlaczego pilot został na drugim brzegu? Co teraz zrobisz? Na szczęście zawsze znajdzie się ktoś do pomocy, na przykład pilot z innego samochodu. Walka odbywała się w kilku klasach, ale nie znajdziecie tutaj ekstremalnie pomotanych samochodów, a raczej wszystkie odmiany turystyka, co nie znaczy, że nie ma trudniejszych pieczątek, gdzie trzeba się trochę namęczyć, żeby je zdobyć. Jednym to przychodzi szybciej, drugim wolniej, ale jak widać po przejechaniu kilku samochodów można liczyć na spore kolejny i trochę błota.
Dużo lepiej radziły sobie załogi na M T kach i z większym doświadczeniem. Ale jak widać na załączonym obrazku, techniczną jazdą też da się szybko zdobywać pieczątki. Tak szybko, że Dominika nie zdążyła tego nagrać. Pojedziemy dalej, nie?
Za szybko wam poszło teraz. Nie zdążyłam nagrać.
No tak. Tak, się każdy, każdy się pieści z tym tematem.
Powtórka!
Tak.
Byliśmy przygotowani na dziesiąte podejście, a nie. O. Za delikatnie. Ale może.
Nie, co z tego, że jest do końca masz jechać na gazie.
Do końca gaz.
Tak, zamknij oczy, jak się boisz.
Dla niektórych ekip był to jeden z pierwszych startów na zawodach i dopiero poznawali możliwości terenowe samochodu, a kierowcy próbowali przełamać swoje ograniczenia. Po błotnym odcinku pojechaliśmy do lasu, gdzie znajdowały się strome podjazdy i sporo wykrzyży. Niestety spotkaliśmy tam same patrole, dla których głównym problemem było zmieszczenie się między drzewami. McDonaldy nie robiły na nich żadnego wrażenia, a dobrze zestrojone zawieszenia sprawiły, że koła nawet nie oderwały się od ziemi. Patrole pokonały przeszkody na pełnej trakcji. Chociaż wśród dzików też znaleźliśmy ekipę, która dopiero zaczynała starty w rajdach terenowych. Moglibyście chociaż udawać, że to trudny rajd i wyszli z tego samochodu, a nie tak.
Pierwszy nasz rajd.
Naprawdę?
Naprawdę, nigdy nie byliśmy jeszcze. Patrola mamy pięć miesięcy, sześć.
Za dobrze przygotowane.
No. <laughs> Prawie mnie zrzuciłeś stąd.
Wszystko mamy nagrane.
Tak było, prawda?
Potwierdzam.
I
W małym zagajniku trafiła się taka pieczątka, że samochody miały spory problem, żeby do niej dojechać. Oczywiście patrol należący do tych mniejszych szybko prześlizgnął się po drzewach i zdobył kolejne punkty. Tak mi się wydaje, że nowym Wranglerem nie poszłoby tak szybko. A stalowe zderzaki i rurki dookoła samochodu zrobiły robotę. Oczywiście kierowca i pilot też coś tam potrafili, ale jak wszyscy wiemy, są samochody, które same jeżdżą w terenie.
Do lewej! Stop, stop, stop!
Dobrze, że ekipa mnie się nie posłuchała. Z przyzwyczajenia powiedziałem swoje kierunki, a mogłoby się skończyć rolką. Oczywiście spektakularna akcja zawsze poprawia watch time, ale szkoda samochodu.
Dużo macie pieczątek?
No, prawie komplety tam na tych, na tych wodach tylko żeśmy opuszczali, bo to było nie do zrobienia.
Trudne pieczątki?
No zależy.
Dajecie radę?
Znaczy tutaj to, tu to okej, najgorzej było tam w tych torfach tam.
A, to tam już byliście.
No, o,
Ale tam nad y, tą rzeczką, czy w torfach typowych?
no za rzeczką, za rzeczką.
No to jeszcze torfy będą.
Jeszcze będą.
Jeszcze będą.
No to tam to żeśmy zrobili ze cztery pieczątki, ale to całkiem toną, bo nie jest za ciężkie.
Jeśli to jest to samo, co w tamtym roku, to tam jest rzeczywiście taka torfianka ładna, że się topi.
No, jakby nie wyciągara, to
Na ekranie mamy kolejnego patrola przeciskającego się między drzewami. Jak jedna załoga utorowała drogę, tak reszta podążała sprawdzoną ścieżką. Było co prawda kilka wariacji, próby wjechania tyłem, przodem, bokiem, ale ogólnie zawsze kończyło się tak samo, kolejnym stemplem na karcie. Po zaprzyjaźnieniu się ze wszystkimi okolicznymi drzewami ruszyliśmy na kolejną próbę. Tym razem spotkaliśmy same mniejsze terenówki walczące z torfami. Wyciągarka, gaz do dechy i kolejne dziesięć centymetrów zdobyte.
Na ekranie widzimy Suzuki Jimny, które już uciekało z tej próby, a zaraz po nim z torfu próbowała wydostać się ekipa Samuraja. Było w okolicy piętnastej, rajd kończył się za półtorej godziny, a dla tych samochodów była to przedostatnia pieczątkownia, więc czasu nie było dużo. Jedna poważna wklejka i można było zapomnieć o dobrym wyniku w generalce.
Ogień tylko! Dobra.
Lepiej nie będzie.
O, jaka lista. Prawie cała zapełniona. Panowie.
Prawie.
Spróbuję wyjechać i tom zrobimy.
Kawałek dalej znaleźliśmy jeszcze Witarę, która dość dobrze radziła sobie na tym terenie. Lekkie auto, kierowca, który nie odpuszcza i szybka winda. Przepis na sukces na tym odcinku. Załoga uwijała się bardzo szybko. Zagęszczała ruchy, ale i tak część pieczątek musieli odpuścić. Z próby wyjechali o piętnastej trzydzieści, a na torfy przyjechała kolejna grupa. Tym razem patrole, które widzieliśmy przeciskające się między drzewami. Oczywiście dla dzików torfy to naturalne środowisko, ale wysoka masa nie była ich sprzymierzeńcem na tych terenach. Po przejechaniu kilku metrów mogliśmy oglądać festiwal wklejek i wyciągarek. Na czterdzieści pięć minut przed końcem rajdu pojechaliśmy na bazę, ale patrole tam już nie dotarły. Czy zostały tam na stałe? Sprawdzimy za rok.
Nie zapomnijcie o zostawieniu suba, lajka i komentarza. Zajrzyjcie na naszego Facebooka, gdzie wybieramy najlepsze zdjęcie z rajdów w dwudziestym piątym roku. Na fotki z operacji Dzień Niepodległości też można głosować. Jest już trzecia tura, ale dla najaktywniejszych uczestników przewidujemy nagrody. Do zobaczenia na kolejnej imprezie.